Dzień dobry, jesteśmy na budowie, dzień nie wiadomo który, bo tego nie liczę. Jedna betoniara już puszcza beton do tamtej łychy, druga betoniara czeka na swoją kolej, czyli dwie betoniary wlejemy do starej chałupy. Cześć, tu IvoAdventures z kanału IvoAdventures Zrób to sam. Dzisiaj jesteśmy na placu budowy mojego 100-letniego domu i właśnie robimy ostatni etap, czyli lanie betonu. Wcześniej już wszystko zostało przygotowane, czyli rury, styropian, wszystko zostało zaizolowane i teraz został najlepszy smaczek, czyli lanie betonu takim wielkim ramieniem robota. W 6 krokach dam Wam instrukcję, jak została wykonana betonowa posadzka przemysłowa. Najpierw usunęliśmy starą podłogę. To zadanie wygenerowało sporo gruzu, więc zamówiliśmy kontener i to wszystko wywieźliśmy. Po oczyszczeniu powierzchni zrobiliśmy wylewkę ślepą z chudego betonu. To bardzo ważna warstwa, bo ona stabilizuje podłoże. U nas warstwa była około 10 cm. Odczekaliśmy, aż to wszystko wyschnie i rozłożyliśmy na tym folię, potem styropian. A w styropianie ukryliśmy wszystkie rury. Płyty styropianowe zapewniają odpowiednią izolację termiczną. Przygotowany został również szalunek na taras. Z całej układanki styropianu zostało kilka arkuszy. Mam już pomysł, co z nimi zrobić. Z naszej teraz styropianowej podłogi wystawały kolejne rury. Wszystko wcześniej ładnie ułożone i przemyślane. Zabezpieczone rury trafiły w styropian. Tym samym mamy gotowy podkład na wylewkę właściwą. Tym sposobem jesteśmy przy kroku numer 3. Na przyjechanie tak dużej dawki betonu musicie zarezerwować miejsce na swojej działce, na działce sąsiada lub zamknąć drogę. Jeśli u Ciebie trzeba będzie zamknąć drogę, to taka firma kompleksowo zajmuje się wszystkim. Zobaczcie na to olbrzymie ramię robota. To właśnie tym mechanizmem wlała się cała wylewka do naszego domu. Ale zanim to nastąpiło, rozłożyliśmy jeszcze jedną warstwę folii, a dookoła wszystkich pomieszczeń, przy wszystkich ścianach została rozłożona warstwa dylatacyjna. Dzięki temu beton, który się wlewał, nie przyklejał się do ścian, zachował swoją elastyczność i tym samym stał się odporniejszy na pękanie. O tym elemencie trzeba pamiętać. Wysokość tej piankowej listwy musi być dostosowana do ilości betonu, który wylejemy. W ten sposób wygląda odpowiednio przygotowane miejsce do wylewania betonu. A tu dokładnie pokazuję piankę, którą rozciągnęliśmy we wszystkich pomieszczeniach.
Przy takich pracach pamiętajcie ostrzec waszych sąsiadów, że będzie troszkę huku, bo to jednak olbrzymie urządzenia i olbrzymia ilość mieszanki. Ramię robota działa, maszyna dozuje już beton, tutaj co chwilkę jest dolewka wielka. A w tym miejscu z naszej gruchy, która jak zacznie się kręcić, będzie leciała podajnikiem mieszanka betonu z kamyczkami. Maszyna jest bardzo duża, bardzo ciężka. Na szczęście dzięki uprzejmości naszego sąsiada mogliśmy ją wstawić w odpowiednim miejscu i lać beton do naszego stuletniego domu. A maszyna ma takie rozszerzone nóżki, żeby się nie wywróciła. Proszę, spójrzmy na te nóżki. To ta nóżka. Wow! Maszyna zaczyna się kręcić i właśnie w tym momencie widzimy, jak beton leje się do naszego podajnika, a następnie do ramienia robota, a następnie do chałupy. Ramię robota jest już oparte i weszło do budynku. Zaraz zobaczymy, co się dokładnie dalej dzieje. Na tym etapie potrzeba większej ilości budowlańców. Ten wąż może wydaje się lekki, ale lekki nie jest, ponieważ jest wypełniony mieszanką betonową i aby go przesunąć, potrzeba dwóch, trzech osób. Beton musi być równomiernie rozprowadzony, żeby uniknąć później nierówności. To kluczowy etap, bo od tego zależy ostateczny wygląd naszej podłogi. Tutaj już następuje rozgarnianie naszego betonu. Wejdziemy bliżej. Ta mieszanka betonowa schnie bardzo szybko, więc czas jest kluczowy. Trzeba to szybko rozgarniać. To dla mnie niesamowite, że z czegoś takiego powstanie piękna, błyszcząca podłoga. Ramię robota ma specjalne joysticki, którymi budowlaniec kieruje. W ten sposób może ruszać ramieniem robota i gdy beton wylany jest już do jednego pomieszczenia, może ramię robota podnieść, wyciągnąć tę rurę i włożyć do innego pomieszczenia. Ważne jest, aby zachować odpowiednią grubość warstwy. Standardowo jest to od 7 do 10 cm, ale od specyfikacji budynku to wszystko zależy i od obciążeń, które beton będzie przenosił. Oba samochody ze sobą współpracowały i gdy mieszanka betonowa skończyła się w jednym z nich, drugi podjechał i zaczęła się wielka dolewka. Po wylaniu betonu bardzo ważne jest jego rozprowadzenie równomierne i zagęszczenie, aby uniknąć powstawania pęcherzyków powietrza. To urządzenie proste, niepozorne, ono właśnie służy do wygładzania i zagęszczania betonu.
No nieźle, już druga beka jedzie. Jak w jednej beczce beton się skończył, podjechała druga i takim samym lejkiem do naszego sitka i do ramienia robota poszła kolejna porcja betonu. Łącznie 11 kubików. Mniej więcej na nasz dom, który ma około 70-80 metrów, poszła taka dawka, aczkolwiek pamiętajmy, że grubość warstwy jest indywidualna i zależy od budynku. Niesamowitości. Pierwsze dni po wylaniu betonu są kluczowe, bo od tego zależy, czy nasz beton nabierze wytrzymałości. Na nasz beton, który niedługo wyschnie, bo to jest beton, który naprawdę szybko schnie, będzie jeszcze rozsypywana posypka, a potem to wszystko do nocy zacierane. Korzystając z okazji jako panel reklam, zapraszam chętnych do zgarnięcia pięknej dachówki w symbolicznej kwocie lub za piękny uśmiech.
A few moments later.
Dotrwaliśmy do czwartego etapu, czyli nakładanie posypki utwardzającej i zacieranie. Nasza sucha posypka została nałożona, gdy beton lekko stwardniał. Ta specjalna mieszanka zwiększa odporność betonu na ścieranie i nadaje mu piękny, estetyczny wygląd. Zacieranie trwało kilka godzin, ale to zapewni gładką i trwałą powierzchnię. Na sam koniec, aby jeszcze bardziej wzmocnić beton i nadać mu delikatny połysk, został zastosowany specjalny utwardzacz. Zaaplikowaliśmy go na całej powierzchni. To on właśnie chroni przed wilgocią, plamami oraz zwiększa odporność na zużycie. I doszliśmy do kroku piątego, czyli nacinanie betonu. Nacięcia robi się specjalnie, aby w przyszłości zapobiec powstawaniu niekontrolowanych pęknięć. To tak zwane dylatacje skurczowe. Nacięcia zostały wykonane w taki sposób, że później po zastosowaniu specjalnych mas uszczelniających łączeń nie będzie praktycznie widać, a nasza posadzka będzie piękna i jednolita. I to wszystko na dzisiaj. Jak widzicie, proces wylewania betonu w starym domu wymaga precyzji i dobrego planowania. Ale przy pomocy dobrego przygotowania i bardzo fajnej ekipy można osiągnąć bardzo fajne efekty. Moje planowanie dzisiaj zawiodło, bo ja nie byłam przygotowana na to, jestem bez make-upu, bez śniadania, ale film został nagrany, także brawa dla mnie! Dzięki za oglądanie i pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał. A jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego etapu, piszcie w komentarzach i na pewno na nie odpowiem. Dajcie też znać, jak to przebiegało u Was. Do zobaczenia! Bye!
Hej. Może to już jest ta posypka. Dobra, nie będę się tutaj wtryniać. Mogę jeszcze trochę... Mogę to... Zagęszczamy ruchy. Z tego, że jestem w gumiachakach. Co mam jeszcze powiedzieć?